To ja, Kantrack. Dzisiejszy odcinek to jest druga część z Industrialist. Więc no. Nie wiem, czym się jeszcze konkretnie zajmiemy, ale to się okaże. Dobra. Bez przedłużania przechodzimy do odcinka. Dobra, lecimy. W dzisiejszym odcinku jeszcze nie wiem, co będziemy za bardzo robić, więc no, zrozumcie to, bo to nie jest takie łatwe. Czy może lepszą stację badawczą rozbudowujmy, czy jak nie? Rury na pewno, nie? Może coś do wydobywania najlepiej. Ekstrakcja miedzi lepsza. Zaawansowana ekstrakcja węgla. No to tylko 300. O, dziękuję. I to... Mamy tutaj lepszą miedź, więc może się nią nawet zajmiemy. Jeszcze teoria wodnej. Do gotowania oleju, większe elektrownie węglowe. Dobycie oleju to może kiedy indziej już. Płynny depozyt. Nie. Ekstrakcja węgla weźmy sobie może. Piec elektryczny. O, żelazo tu możemy wydobyć. Lepszą pompę wodną. Zajmiemy się zaawansowaną ekstrakcją węgla i zaawansowaną ekstrakcją miedzi. Bo jak wiecie, w poprzednim odcinku zrobiliśmy normalną farmę miedzi, taką normalnego. O, mało zasilania mają. Trzeba coś to podmocnić. To pierwsze ma jakąś tą energię. Miara. I to tak nie ma? A, dobra. A to nieważne, dobra. Właśnie mamy to miedź. I dwie takie większe farmy węgla. Tutaj poszły no 3 depozyty. No jeszcze jak wiecie, mamy zbudowane dużo tych. Widzę, że tu nie jest dokończone chyba. No bo robiłem to wczoraj z moim bratem. Jak oglądaliście odcinek, to chyba wiecie. Aha, bo to nie podłączone jest. Chyba 3. I 3 idą tu. Chyba tak to miało wyglądać. Czy 4 i... Może taki tam nie dokończył po prostu?
Dobra, dokończmy to w sumie. Niedużo zostało. 80 kosztuje tylko panel słoneczny. Tu. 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 No. Dobra, na szczęście jeszcze nie się nie stało, na szczęście. I zostały nam dosłownie trzy rządki panelów, czy dwa tylko? Zaraz się to okaże. Jeden, dobra. I siup. Dokończyliśmy. I teraz możemy zrobić trzy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze nie. Też podłączmy tu, bo nie wiem, gdzie to podłączyć. No. No weźmy tak to podłączę. Teraz to tak łączę na byle jak, tylko żeby zarabiało właśnie nam punkty. Zajmujemy się teraz lepszą ekstrakcją węgla i miedzi. Więcej jeszcze postawimy. Z tieru drugiego miernik zanieczyszczeń za 5000. Tu go postawimy. I duży spadek pieniędzy. Dobra, 3% zanieczyszczenia. To bardzo dobra. Dobra, odłączmy. No, wiemy, że jest 3% i tak musimy utrzymywać to. Bo ja mam już 100% zanieczyszczenia, no 120 i sobie nie daję rady na moim pierwszym świecie, więc no. Musimy się jakoś utrzymywać. Dobra. Lepsza ekstrakcja węgla i miedzi. To nie zużywa żadnego, nie daje żadnego zanieczyszczenia. To by to poszedł, ale dużo energii zżera. Więc jeszcze nie wiem, jak to będzie. A to To też w sumie. Tylko że to jest tańsze. Więc zacznijmy może od tego. Dobra, jeden. Tu mamy, o, tak blisko postawiłem. Myślę, że to trochę dalej postawię. Drugi, nie wiem, z trzy. Na razie. Nie będzie trzy. Ale musimy tak zasilić, więc przyda nam się chyba jakiś lepszy, na przykład turbina. To. Odblokować turbinę. Dużą turbinę nie. Lepsza turbina wiatrowa. Dobra. I teraz podłączmy to gdzieś pod jakiś depozyt. Do Brazylii to wyślemy. Czemu nie? Brazylia. Brazylia, Brazylia. Dobra. Połączmy najpierw rurami. Tu. Połączmy to. Tak. Zakręt. Teraz bierzemy to tu. I to tu. W tą stronę, w tą stronę, w tą stronę. Siup, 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 siup. I rury są ok. Sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Ok. Teraz możemy się zająć jak to. Widzę, że turbiny nie generują teraz obecnie za dużo, więc wzmocnimy się na pewno korbą jakąś, ale przed tym postawmy sobie jakieś światła, bo jest bardzo ciemno. Mogę teoretycznie podjaśnić przez telefon, ale żeby nie było tak jakby ala oszukistwa, to po prostu to oświecimy. No nawet jest ok. Postawmy teraz lepszą turbinę, 1700 kosztuje, ale bardzo dobra.
To się będzie bardzo wolno ładowało, więc... No i teraz potrzebujemy przy tym panela słonecznego. Ale jeszcze zrobimy generator węgla. Znaczy się, no, silnika węglowego. Jak zrobimy generator silnika węglowego, zrobimy przy tym turbinę jeszcze. Jakoś tak to podłączajmy. Nie wiem, to będzie na razie produkowało bardzo mało tej energii. Przez co prawie nic nie ma w tych rurach. No jakoś ta energia jest zużywana, więc ale to musi być ciągła. I teraz się właśnie tym zajmiemy. I no i tu też trzeba oświetlić. No tutaj w ogóle organizator dekoracji. To jest. Aha, to są takie te. Wiem, to są jak... Ja chcę się ładnie mieć. To chcę. Nie to chcę. To chcę. No, jakoś teraz to oświetlimy to miejsce. Tamto, tu. Tu oświetlę. Tu. Tą stronę. Ale no coś było widać w końcu, no nie? A nie, ciemność będzie. Ile mają energii? Trzeba trochę rozkręcić ich. Więc zaczniemy korbować. Dlatego zrobię ten silnik. Jest on bardzo prosty w budowie. No. Tylko to jakoś dziwnie. Jakby to nie było podpięte pod nic.
Aha, bo to ja tam chyba nie miałem. To mam podpięte jeszcze przez jakąś turbinę wiatrową? Nie wiem. Dobra, miałem się zająć węglem. Węgiel wezmę z której farmy? Z tej najbliżej, bo nam potrzebne jest tam. Gdzieś tu. Tu będzie ten silnik taki. Więc tak. Jeśli musimy sobie zagospodarować miejsce, czyli bierzemy sobie to. No i turbinę wiatrową gdzieś trzeba. Turbina. Znaczy się tą parową jest, tu będzie gdzieś ta parowa. No i teraz to będzie pracowało. Bo w końcu mamy... Trochę się zatrzymuje jeszcze, no ale... Już coś wydobuje. Wydobuje. No, no. No, wiecie co. Jakoś działa. Jeśli ten księżyc zajdzie i pojawi się słonko, to będzie jeszcze bardziej wydajniejsze. Ten mały, co się kręci, jak nie wiem. Ten duży będzie bardzo obciążony. Dobra. Turbinę parową od razu postawmy. Bo czy ona nam się tu zmieści? To jest skutek uboczny. Podłączymy to od razu rurami. I tutaj wykorzystamy właśnie płynne rury. Podmianę podłączmy. Rurami to skrętnymi, bo mi się nie chce przełączać już. Tak, zróbmy. Tak. Dobra. Ja chcę zobaczyć, czy stąd idzie dobrze. Dobra. No. Się kręci, panele robią. Chcę zobaczyć, gdzie tu jest ten pan. No co za chwilę. O! Pojechało. I ile dostaniemy? Czekamy, czekamy. To jest cool, cool. A nie wiem, co w końcu było. To jest Raw Copper chyba.
Bo to jest chyba to samo, tylko że tam jest lepsza. Nie no. Dobra. Woda. Na początku woda. Czyli bierzemy pompę wodną. Nie będziemy kombinować z rurami, więc po prostu ją tak postawimy. Wreszcie się połączyło, tak? Tak, dobra. Teraz ekstrakcja węgla. Bo trochę węgla nam mogą. Możemy ten jeden generator w końcu odciąć. A dać kolanko w tą stronę. Czyli musimy sobie teraz planować. Sorry, na tą stronę. Bo to musi lecieć do środka. I tu łączymy kolankiem. No właśnie, to jest mamy niedociągnięcie. Węgiel mamy. Wody nie mamy. Potrzebujemy zasilania. To będzie nasze zasilanie. I jak to dalej rozplanować? To po prostu to podłączamy tu. I ten do pierwszego. I to jest jakby nieskończona ilość tego. To nam leci przez to. Ile?
Oj, teraz naprodukuje. Czyli z jednego mamy jakby dwa. Silnik nam się teraz wyraża. Wody mamy dużo. Więc będzie nam będę robiło tę energię. Więc jest ona dobra, więc no. Nie wiem, czy parową nie jest użyć na nie, a to z tego wykorzystać na ekstrakcję węgla. To zrobimy, żeby to użyć na ekstrakcję węgla, więc no. Chyba jak pod ekstrakcję węgla to idzie węgiel. Węgiel, tak. No to będzie ten sam węgiel, tylko to jest droższe. No to zrobimy to. Gdzie to wychodzi z tej strony? No to podłączmy niech takie. Takie dwa, bo to drogie. Raczej przydatne. Też chciałbym to wiedzieć. Jeden postawię. Drugi dwa. No i trzeci tu może. Tu trzeba usunąć. Tu trzeba usunąć. I tu trzeba usunąć. I trzeba na to miejsce dać właśnie to. I to będzie nasza ostatnia mechanika już na ten odcinek. I to już się skończymy. Tutaj wystarczy tylko jeszcze prąd doprowadzić, który będziemy mieć stamtąd. Para robi za to. O, ten silnik jest pełny, ale już zaraz nie. Przy tym odblokujemy sobie lepsze słupy. Mały słup MPFL. Teoria średniego napięcia. Bierzemy sobie to. No bo to jest, ja wam pokażę dlaczego to. Tu. I bierzemy sobie czerwony. To będzie. Stąd. Tu.
Tu. No i tu dajmy tego. No i teraz tak. Łączymy tutaj tu. I dlaczego to w ogóle wziąłem to? To dlatego, że tu jest 50 tego MF i przez to 50 MF będziemy więcej, czyli ogólnie to jest ten cały tu. A to jest KMF. A tu jest co? MF czy KMF? No właśnie, to jest taki jeden cały generator jakby. No i teraz tak. Stąd tu. Stąd tu. Stąd tu. I stąd do tych rzeczy. Mamy prąd. Podkreśliłbym, trochę byśmy mieli. Dołóżmy dwie turbinki. Takie te lepsze turbinki. Gdy postawimy dwie turbiny, które podłączymy tutaj i to też nam generuje ten prądzik, który właśnie leci do nich, który to, no, jakoś tak to wyszło. Nie jest tak to źle. No i teraz tak, to jest w ogóle czarny balnik, wyświetla papier, jeśli prowadzono wodę idę, bo to jest jakaś szlifierka za 10 koła, to może na moim innym koncie przetestuję. No to chyba na tyle będzie. Możemy jeszcze podmocnić jakimiś panelami 2, które odblokujemy sobie w tej chwili. Albo nie w tej. A nie, tak, w tej chwili. Przez to sobie zbudujemy. Jeszcze dołożymy. 1500 kosztuje takie. Tutaj. No ogólnie tutaj, bo tam słońce jest jakby. Ja bym to postawił 3. Niech będą. Tu, tu, tu. Lepsze te panele zróbmy, jakby było. Tutaj porozstawiamy te panele. Tu, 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 tu. No i to na tyle na ten dzisiejszy odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie i wszystkiego innego. Piszcie w komentarzach. No to ja się żegnam. Siema, nara.